Przed nami dzisiaj ogólnopolski i, jak to napisała pani dyrygent, międzymiastowy chór Et In Terra. To nie jest zwykły zespół. To jest zespół, który koncertował z Grażyną Łobaszewską, z Mieczysławem Szcześniakiem i z Juniorem Robinsonem. Najczęściej śpiewają muzykę gospel, o czym niektórzy z nas mieli się okazję przekonać, ponieważ koncertowali w Kamieniu w dwa tysiące ósmym roku. Dzisiaj zaprezentują nam program zupełnie inny, gdyż będą to polskie kolędy w autorskich aranżacjach.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasnościach promieni swych rodzi.
Aniołowie się radują, bo niebieskie szykują. Tamtej nocy niebo wraz z ziemią w jednym chórze śpiewały dla Niego. Dziś narodził się Jezus w Betlejem. Dziś narodził się Jezus w Betlejem. Pokój nam wszystkim, Tobie
Więc jest to kolęda Mędrcy Świata. Mianowicie zmieniłam w tej kolędzie melodię drugiej zwrotki. A dlaczego? Ano dlatego, że melodia, która jest bardzo piękna i która fantastycznie do pierwszej zwrotki pasuje, do drugiej brzmi troszkę irracjonalnie.
Uczy miłości. Wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Wielki mróz, wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Trzej królowie jadą, złotą mirrę kładą. Hej, kolenda, kolenda. A komuż takiemu dzieciątku małemu? A komuż takiemu?